Wyobraźcie sobie alternatywną rzeczywistość lat 80. Ale wiecie, nie taką jak z tego serialu Holland, tylko lepszą. Właśnie mamy te lata 80., Black Flag są w studiu, żeby nagrać swój nowy krążek, ale gdzieś brakuje Henry'ego Rollinsa. Żeby tego było mało, ktoś grał przed chwilą na ich instrumentach, jakaś kapela black metalowa. Są mocno wkurwieni, więc zgarniają wokalistę z tego zespołu, nie stroją instrumentów pod siebie, nagrywają album i wydają go pod szyldem Owls Woods Graves.
To chyba już koniec. To mój koniec.
Ja nazywam się Michał, a wy jesteście na kanale Metalurgia. Tymczasem Owls Woods Graves to kapela The Falla i EVT, których możecie znać chociażby z Medico Peste. No, jeśli widzieliście Mgłę na żywo, to również z tej formacji. Poza tym The Fall wydał bardzo dobry album z Ashes w tym roku, debiutancki, więc to też na pewno sprawdźcie. Ale wracając do bohatera naszego dzisiejszego odcinka. W kontekście Citizenship of the Abyss mówiono sporo o punku. Ten gatunek, ta łatka przewija się pod każdym wątkiem o nich. Jednak jeśli wrócicie sobie do ich epki, to przekonacie się, że tam tego punka było jeszcze więcej. Tego punka w rozumieniu tego wczesnego Sex Pistolsowego wymieszanego z Misfits.
Traveling monastery, one man rebel gold, one eerie ghost, hold my hand.
Na Citizenship co prawda Misfits również nie brakuje, ale grupa zdążyła przejść ewolucję z inspiracji tymi pierwszymi punkowymi kapelami z Wielkiej Brytanii i Misfits do inspiracji bardziej hardcore punkowym brzmieniem i Misfits. Na szczęście grupy Glenna Danziga nie ma tu aż tak dużo, a przynajmniej nie pałują się aż tak nią. Na szczęście, bo nadużywając tego typu inspiracji bardzo łatwo popaść w pastisz. Tymczasem Owls Woods Graves to ani cover band, ani zgryw, ani żart. Bo ja tutaj sporo o punku, a tymczasem rdzeniem tej kapeli jest wciąż black metal. To wciąż las, nihilizm, muzyka czarna i Bogu niemiła. I to tutaj dostajemy przede wszystkim. To jest w środku tej muzyki. Bez niej wszystko by się rozpadło. Byłby to zupełnie inny projekt. Oczywiście, Zdarzają się takie momenty, gdzie Owls Woods Graves porzucają kompletnie taką stylistykę na rzecz bardziej melodyjnych, również z czystymi wokalami. Taki moment zdarza się chociażby na Butcher's Tears. Pokazuje to ciągoty grupy do właśnie takiego bardziej melodyjnego, czystego, bardziej przebojowego, wręcz radiowo przebojowego, piosenkowego grania, ale jednocześnie słychać, że to nie jest muzyka, w której oni są w jakiś sposób obwarowani, że oni sobie tego próbują, dlatego że takiej muzyki słuchają czasami, tak myślę, a nie dlatego, że taką muzykę grają, wykonują na co dzień. Ale jeśli się przymknie ucho na pewne wokalne niedociągnięcia, to wciąż można czerpać przyjemność z tego grania, bo jednak Butcher's Tears to jest jeden z najciekawszych momentów na całym albumie, chociażby przez to, jak ta muzyka zaskakuje w tym momencie.
Focus feel the pain, the heat just to count on the prey. They rip their throats out and fade away.
Citizenship nie jest albumem ładnym w żaden sposób. Nawet kiedy wjeżdża w te wspomniane przeze mnie bardziej przystępne rejony, wciąż epatuje podziemiem, tą piwnicznością wykonania. Rdzeniem tej grupy, jak już wspominałem, jest black metal. Jest tutaj ta black metalowa, podziemna produkcja. A zestawienie jej właśnie z tym punkiem, hardcore punkiem, daje muzykę jeszcze bardziej bezpośrednią, zarówno w przekazie, jak i w wykonaniu. Pewnie mógłbym narzekać, że bardziej bym chciał, żeby było w jedną lub w drugą stronę, ale nie do końca chcę i nie do końca czuję, że powinienem to tutaj robić. Owls Woods Graves w tym, co robią, brzmią autentycznie. To nie jest jakieś przebranie, nie malują sobie mord, nie układają włosów jak Jerry Only i nie robią z tego jakiejś laurki dla ich idoli. To wciąż piwnica tej krakowskiej kamienicy, obskurnej kamienicy gdzieś na Kazimierzu. Taka, w której śmierdzi browarem, szczochami, ale też na ścianach oprócz plakatów Darkthrone można znaleźć też plakaty Minor Threat. A rezydenci tej piwnicy nie stoją po żadnej ze stron tej barykady. Są bardziej outsiderami i to na własne życzenie. Citizenship to album, od którego dostaniecie jak obuchem. Jest bezpośredni, jest surowy, brzydki, ale jednocześnie dostając tym obuchem po głowie, będziecie ruszać dalej w mosh. Ja wiem, że ja na pewno będę. I chyba zaraz zacznę. Także do zobaczenia. Cześć.